No to to będzie baba. Tym razem innym wariantem, ale to za chwileczkę. Tu pojedziemy sobie w prawo. Tutaj hopsa i hopsa, i tu też sobie skręcimy w prawo. I hopsa, i po kamieniu. Hopa. Dzisiaj jest piękna przyczepność. Wszystko się klei. I hop, i hop. I troszkę kamulców. Młode drzewka, trawersik. Jeden zakręt tu, uwaga, bo trzeba skręcić. I znowu kamyczki. I jeszcze raz kamyczki. Tu jest taki piękny kamień wyszlifowany od przerzutek. Myślę, że już nie jedna tu zdechła. I ostatnia banda. I droga. I koniec.